So many of us in the LGBT community see ourselves in Tolkien's writings. Any chance we'll see ourselves on the show?
Maybe you have already.
I think also, powerful women, they make people cross, and I feel blessed to play her and to make Sauron cross. Yeah.
Wydawać by się mogło, że po fatalnym odbiorze pierwszego sezonu Rings of Power twórcy i wszystkie osoby związane z tym projektem pójdą po rozum do głowy i być może najdzie jakaś refleksja, jakieś przemyślenia, może wsłuchają się w głos widzów, wsłuchają się w głos fanów i wyciągną jakieś wnioski przed drugim sezonem. Ale już, mimo tego, że ten drugi sezon jest zapasem, zbliża się wielkimi krokami, już wiemy, że nie ma na to co liczyć. I wiecie, tak to mniej więcej powinno wyglądać, jeśli ten pierwszy sezon spotkał się z taką krytyką, spotkał się z głosami, no, nieprzychylnymi, dość chłodnymi, no to naturalnym by się mogło wydawać, że no dobra, no to sprawdźmy, o co im chodziło. Aha, takie argumenty mieli, takie argumenty mieli i być może tak zmodyfikujmy drugi sezon, żeby gdzieś te ewentualne poprawki mogły zostać wprowadzone. Dlaczego to się nie podobało, prawda? Może przeprowadźmy jakieś badanie, może zróbmy takie, wiecie, publiczne wysłuchanie. To się robi trochę przy prawodawstwie. Wiadomo, że w popkulturze to trochę inaczej wygląda, no bo robisz dzieło takie, jakie chcesz i w teorii niekoniecznie musisz się wsłuchiwać w głosy tam widzów, fanów, no bo co cię to interesuje? Z drugiej jednak strony, jeśli chcesz zrobić dobrą rzecz, a wcześniejszy sezon dostał po łbie, to wypadałoby się zastanowić, co poszło nie tak. Tak przynajmniej zrobiliby wszyscy normalni ludzie, którzy myślą o tym, żeby ich produkt, który wypuszczają w świat, no spotkał się z dobrym przyjęciem, był dobry, miał fajne opinie, no bo to chyba głównie o to powinno chodzić. No ale można też nazywać fanów homofobami, rasistami, bigotami, którzy absolutnie nie rozumieją tego, co my w tym dziele chcemy tam wnieść, co my chcemy przekazać i jak my tego Tolkiena rozumiemy, bo mamy monopol. My wiemy, co ten Tolkien chciał tak naprawdę przekazać. Czymś najbardziej oczywistym wydaje się być to, żeby podnieść jakość samego serialu, żeby on faktycznie był trochę bardziej tolkienowski, albo w ogóle, żeby był tolkienowski. Żeby właśnie to wszystko, co oferujemy, było na dobrym poziomie i spoiler, oczywiście na to się nikt nie zdecydował, wątpię, żeby ktokolwiek w ogóle takie kwestie tam w Amazonie, wśród showrunnerów i wśród twórców tego serialu poruszył, bo mam takie wrażenie, im dalej, im więcej obserwuję to całe grono, że to jest takie kółko wzajemnej adoracji, gdzie wszyscy mają to samo jedno zdanie i wygłaszają je tylko w różnych wariantach. No ale jeśli nie chcemy robić czegoś lepiej, to wypadałoby może nie szkodzić sobie jeszcze bardziej? To też nakazuje logika, ale jak się okazało, tu wroteczki są odpięte tradycyjnie, im bliżej sezonu, tym jest goręcej, tym coraz więcej bzdurek, głupotek. No i na pierwszy ogień weźmy pana Ishmaela Cordovę Cruza, który w Rings of Power wcielił się w rolę elfa Arondira i on przed 2 laty strasznie tam po mediach chodził, płakał, że hej, ja tu jestem hejtowany, rasistowskie tło, bo jestem czarnoskórym elfem, pierwszym elfem i to się ludziom absolutnie nie podoba, więc na tle rasistowskim oczywiście, no tradycyjnie, mnie tutaj atakują. I to było 2 lata temu, więc też zakładając, że ktoś poszedł po rozum do głowy, no to albo siedzi cicho, albo mówi o innych aspektach. Tymczasem pan Cruz uznał, że nie, nie, nie. Ja lubię ich prowokować. Ja lubię, jak tam im się dociska i tam w głowach im się gotuje, bo robimy coś, czego u Tolkiena nie ma. Moja postać nie jest związana z Władcą Pierścieni, co dla niektórych było sporym problemem. No to chyba nic dziwnego, skoro ktoś liczył, że dostanie Tolkiena, a później dostawał coś, czego u tego Tolkiena nie było, no to ja zaskoczony jakoś strasznie nie jestem. A jeśli ktoś miał ochotę, żeby przedstawić jakiś origin czarnoskórego elfa Arondira, jego przygody, no to trzeba było stworzyć ku temu odpowiednie możliwości i zrobić porządny serial, w którym można by to było pokazać, niekoniecznie brandując to światem Tolkiena, prawda? To też wydaje się całkiem logiczne. To była wielka kontrowersja związana z tym, że byłem pierwszym elfem, który nie był biały i przyznam, że uwielbiam to uczucie, że udało mi się nadepnąć niektórym na odcisk. Wiele osób wypowiadających się w imieniu Tolkiena w ogóle nie rozumie jego ducha. Jego twórczość jest ponadczasowa. I to jest naprawdę urocze, że profesor Arondir nas tutaj wszystkich edukuje i nam tłumaczy, jaki Tolkien powinien być i co Tolkien sobie myślał i jakie jego dzieła są. I to mówi dokładnie ten sam ananas, który aktywnie uczestniczy w przeinaczaniu tego świata, w zamachu na logikę w tym serialu, bo to jakby jest inna inszość. I on nam będzie tłumaczył, jak ten Tolkien naprawdę funkcjonuje, prawda? Tam ten Tolkien serialowy oczywiście, gdzie wrzuca się wszystkich, wrzuca się każdego, byle tylko każdy gdzieś tam miał swoją refleksję, każdy miał swoje odbicie i czuł się, no dobra, to jestem ja w tym serialu. Ale hej, to jednak nie wszystko, mamy tu kolejną ciekawą osobę. Nadrabiam sobie ostatnio wszystkie te interesujące mnie panele z Comic-Conu No i jednym z nich jest oczywiście ten dotyczący Rings of Power. I tam mamy gościa, który zadał pytanie twórcom. Oni siedzieli sobie i odpowiadali na różne kwestie ludzi tam zebranych. No i oczywiście musiało paść ważkie pytanie, kluczowe absolutnie w kontekście całego tego projektu. Wielu z nas, członków społeczności LGBT, widzi swoje odbicie w twórczości Tolkiena. Czy jest możliwość, że podobny refleks zobaczymy w serialu? No i oczywiście odpowiedź, jaka mogła paść, była tylko jedna. Być może to już się stało.
So many of us in the LGBT community see ourselves in Tolkien's writings. Any chance we'll see ourselves on the show?
Maybe you have already.
No jasne, no to są rzeczy najważniejsze. Po co dbać o jakość serialu, żeby on był dobrze, logicznie zrobiony, żeby faktycznie tego ducha Tolkiena oddawał, tak jak chociażby trylogia Petera Jacksona, która wiadomo, nie była idealna, ale jednak o ten aspekt klimatu Tolkiena dbała. Nie! Najważniejsza kwestia jest, żeby znowu każdy mógł tam jakimś widzieć swoje odbicie, prawda? Każda społeczność, w tym oczywiście społeczność LGBT, bo to jest rzecz absolutnie kluczowa, no bez tego absolutnie dzisiaj żadne dzieło powstać nie może. No ale jak to mówią, do trzech razy sztuka, więc teraz na scenę wchodzi pani Morfydd Clark, która w Rings of Power wciela się w Galadrielę, wojowniczą Galadrielę. No i oczywiście, co mogła powiedzieć? Posłuchajcie sami.
I think also, powerful women, they make people cross.
No oczywiście, wcześniej było ale do czarnoskórych, że ta kwestia się nie podoba widzom, a teraz oczywiście z drugiej mańki widzom, fanom nie podobają się silne kobiety. I dlatego krytykują, i dlatego hejtują, i dlatego tak niskie oceny i te całe niezadowolenie. Nie przez to, że ten projekt jest słaby jakościowo, że faktycznie co odcinek mocno tam naruszał, atakował logikę, inteligencję widza. To absolutnie nie ma żadnego znaczenia, bo tak naprawdę chodzi o to, że widzom nie podobali się tam czarnoskórzy i nie podobały się silne kobiety. Naprawdę, w myśl tego powiedzenia, że milczenie jest złotem, czasem może warto byłoby powściągnąć język i nie wychodzić do mediów i nie opowiadać takich bzdur, no bo to tylko raczej źle wpływa na odbiór, na jakość tego całego projektu, bo jeśli widzi się tych wszystkich ludzi, aktorów, twórców, którzy bardziej niż aktorów i twórców dbających o to, żeby ten projekt, w którym uczestniczą, było dobre, bardziej troszczą się o tym, żeby tam połechtać wszystkie grupy aktywistów z jednej, drugiej, trzeciej strony, <laughs> to się dobrze po prostu skończyć nie może. Ja się przyznam, tak, ręce opadają momentami, ale czy jestem tym zaskoczony? No absolutnie nie. Przed pierwszym sezonem tego się właśnie obawiałem. Ten pierwszy sezon dokładnie to wszystko potwierdził i teraz, kiedy jesteśmy u progu tego drugiego sezonu, Po ukazaniu się tego, wiecie, strasznie długiego trailera, który moim zdaniem no nie był aż tak tragiczny, jeśli chodzi o efekt wizualny i przygotowanie całości, no tak znowu wychodzą nam te wszystkie wypowiedzi dziwnych ludzi, dziwnej treści. I znowu na samym końcu to nie projekt będzie zły, to nie twórcy, to nie to, że tam powkładano wszystko do jednego wora i to nie będzie miało za Tolkienem za wiele wspólnego. To my będziemy winni. Ty, ja, wszyscy widzowie, wszyscy ci, którzy gdzieś tam mają trochę miejsca dla Tolkiena w swoich serduchach. My będziemy winni, bo będziemy krytykować, bo nie będzie nam się podobało, bo z Tolkienem to nie będzie miało nic wspólnego. No, ale to są takie moje luźne przemyślenia. Dajcie znać koniecznie, co wy o tym wszystkim myślicie. Mamy tu takich trzech gagatków. Pan Ishmael Cordova Cruz, pani Morfydd Clark, no i oczywiście ten jegomość, który tam zadawał to pytanie o odbicie społeczności LGBT w Rings of Power, ale tam twórcy bardzo ochoczo mu tam odpowiadali. Była radość, była energia na widowni, więc chyba ta odpowiedź spotkała odpowiedni grunt. No, a teraz to już wszystko, żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!